Słuchajcie, chciałbym jeszcze zajrzeć tutaj do tej jednej mojej rodziny, gdzie mam bardzo starą matkę. Ciekawi mnie sytuacja tak naprawdę z pokarmem i czerwiem. Czy ta matka w ogóle jeszcze czerwi? Zobaczymy sobie, jak tutaj jest, jak to wygląda. Rodzina na siedmiu ramkach. Rodzina na siedmiu ramkach. Zobaczmy. Tutaj mamy pustą ramkę, troszkę pokarmu jeszcze z tej strony. Ramka do wycofania. Ale niech będzie tutaj faktycznie z tej strony, one będą przenosić sobie pokarm bliżej gniazda. Kolejne trzy ramki oczywiście również są do wycofania. Uprzedzam od razu. O, ale są poklejone w tych ulach drewnianych, to jednak kleją strasznie. Tutaj troszkę pokarmu jeszcze zostało. Trochę wody noszą. Widzicie? No co tam dalej? No dalej mamy tak. No tutaj lżejsza ramka. No bardzo dużo czerwiu jest, zobaczcie. Przeglądałem inne rodziny wcześniej, no i tyle czerwiu nie było. A tutaj jest stara matka. O, i nawet tutaj, słuchajcie, sobie biega. Z żółtym opalitkiem, widzicie tutaj w narożniku. Duża matka krainka. Dobra, wstawmy sobie ją tutaj. Zobaczymy, czy na pozostałych ramkach też tyle jest czerwiu. No tutaj również. No jak z takiej matki rezygnować? No jest, zobaczcie, z tej strony również. No jest jeden element tak naprawdę, który mnie trochę zmusza do tego, mianowicie agresja i złośliwość tych, tych pszczół. No i tutaj w sezonie obsługa tej rodziny jest problematyczna. Tutaj już nie ma e, czerwiu. Tutaj mamy ładnie wodę, mamy pokarm, jak widzicie. Dobrze.
A tutaj również pokarm. Ale ja tą ramkę sobie przeniosę z tej strony, żeby jeszcze bardziej oczyszczały tą skrajną ramkę. Tutaj tak to zostawimy, tutaj tak to zostawimy. Tutaj nie będziemy nic ruszali w środku gniazda tak naprawdę. Tutaj mamy czerw. Uciekaj. Tutaj bodajże mieliśmy... Nie, tutaj nie było matki. Matka jest na tej trzeciej ramce. Ale chciałbym tak naprawdę tutaj włożyć tą ramkę, żeby matka ewentualnie czerwiła tą. Tutaj mamy też pokarm. One i raz, dwa również tą ramkę obsiądą. Bo chciałbym wycofywać te ramki i żeby one je już, słuchajcie, opróżniały i przynosiły pokarm, ewentualnie wodę z nich bardziej do, e, do środka gniazda. Dobra, jest wszystko w porządku. Przykrywamy tutaj je. To uciekajcie. Uciekajcie. Będziemy je zamykali. Spokojnie. Dobra. Tutaj wygląda sytuacja w porządku, także damy im spokój na jakiś tydzień, dwa.